Yo, siemanko, z tej strony Drover i witam was w kolejnym odcinku z gry CoinMiner dwa i w dzisiejszym odcinku postaram się osiągnąć co najlepiej się da po prostu, więc bez przedłużania zostaw łapkę w górę, subskrypcję, no i zapraszam cię do oglądania. Dobra, ten kto oglądał, ten ogląda, wie, że mamy nowy, kurczę, tutaj mamy, nie wiem jak to nazwać, pickaxe, nie wiem, coś do kopania i nowy plecak ulepszony. I teraz wiem, że pasuje iść na dół, aczkolwiek nie wiem, czy kopać się tu gdzie ziomek, żeby się jakoś nie zbugować, ale wskakujemy tam na pewno. Uuu, lecimy! Panie drogi, gdzieś pan tu wykopał. Dobra, ej, panie, ty aż tak nisko już pan jest? To jest Mandy, czy to jest mój widz? Chwila, chwila. Nie, już myślałem, że to jest widz. Dobra, kopiemy niżej. Plecak mamy. To zresztą ziomek kopie cały czas. A on, do, ty, on mi kopie. Mój, naprawdę? To już jest tak drogie, że nawet nie mogę diaksa wykopać? Dobra, polecę na chwilę na dół z tobą. Jak to slotu zajmuje? Dobra, ja chcę lecieć chłopie z tobą na dół, żeby zobaczyć, odblokowane mieć. Wiem, że mnie na to nie stać. Na nic mnie to tak naprawdę nie stać. Zresztą on to wszystko kopie. Patrzcie, jak on zasuwa. Ja zresztą się odsuwam. Poobejrzymy sobie, ile, jak on tu wykopie. I co? No i tyle. Jakie to są waluty? Ja muszę mieć kasę, żeby to dzisiaj zrobić. Diamenty na pewno. Patrzcie, jak ten chłop zasuwa ze mną. Ja se tylko stoję, oglądam, co on robi i tyle. W ogóle czat trzeba wyłączyć. Siemano, siemano wszystkim tam widzom, którzy są, ale czat musimy na chwilę wyłączyć. Okej, tysiąc sto metrów już mamy. Myślę, że na tysiąc sto to już powinien być save nowy. Jakieś w ogóle nowe waluty, ile to jest warte, kurczę. Jak mnie to boli, że ziomek ma takie rzeczy, ale myślę, że pograłbym jeszcze troszeczkę i będę miał. Co to jest za piekło? Co my tutaj mamy? Shop. Dobra, pokaż mi, ile to kosztują rzeczy. Co? cztery miliony siedemset pięć. Aha, to są jakieś... Okej, ja już rozumiem, o co tu chodzi. To jest do kopania, to jest taka jakby nasza... No trzy razy możemy jej użyć i aż tyle zadaje. Ale no nie, no te ceny to, to wracamy. Nie, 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 idziemy stąd. Nie ma co, nie ma co, wracamy. To by sensu nie miało w ogóle. Ale pokaż nam, ile te jajka kosztują póki co. Ja już wiem, jakiś... No, no, cztery i pół miliona. A to nawet nie wiem, bo goście zasłania. Aha, ja mam zablokowane. Hm, ciekawe, ciekawe. No ale chyba jak odblokowałem ten świat, wydaje mi się, że mogę sobie Fuse'a odblokować, tak? Forge'a, przepraszam, Forge'a. I okej, mamy. Oj, nie, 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 panie, tego nie forge'ujemy. Aha, ja muszę mieć tu piętnaście takich samych petów. Nie jest najlepiej, nie jest najlepiej. No ale lecimy sobie na pewno na, no nie wiem, czy Gloomy mogę kopać. Idziemy na pewno na Frozen, troszkę pokopać. Chociaż, czy Frozen? Frozen już jest useless, jak już wykopałem to. Chociaż troszkę pokopmy. Nie, dobra, cofam to, idziemy jednak na ten drugi świat, bo myślę, że jak ulepszyłem, to nas ta, teraz możemy kopać waluty nowe na Gloomy Basin, nie wiem jak to się czyta nawet. O, jak tu nisko, kurczę, chłopie, żeby tam nie wlecieć. Yy, o panie, tu są jakieś w ogóle waluty, tylko że oni tak pokopali, że ja nawet nie wiem jak się tam mogę dostać. Dobra, tak wykopiemy. Ja, dobra, jednak może cofnę to. Myślę, że nie będę mógł wykopać. Lecimy. Yy.
Dobra, mamy tutaj, kurczę, safir. Safir możemy kopać, więc chwilę pokopiemy i słyszymy się za sekundkę. Dobra, już tutaj ekwipunek nam się zapełnia. No już teraz stone'a, okej, mamy emeralda. Jestem ciekaw, ile my tu wykopaliśmy teraz kasiory, bo żeby się, no diament, no nie, no diamentu nie wykopię. Idziemy to selnąć, obstawiam, szybko. No kurde, milion, miałem obstawić tak z pięćset tysięcy, ale milion wykopaliśmy, co? Mega chesta chyba jeszcze nie jest. Co? Mamy dwa miliony, o co tu chodzi? Nie no, jajka na pewno tego nie stracę na jajko, ale na pewno idziemy sobie małe upgrade'y kupić. Pytanie, tutaj mogę... Nie, tutaj nie mogę, możemy na Molten, ale czy tam stać nas na coś będzie? No zobaczymy. A były za miliony, no to można stać. Chwila, cztery miliony, dziesięć, dobra, never mind, to nie było sensu. Y, tu nas jeszcze nie stać, niestety. Plecaka nie kupimy tak dużego, bo się nie opłaca. Wracamy, kurczę, na świat zwykły nasz, kochany. Idziemy do Frozena, yy, idziemy do naszego shopu. Pokaż mi, co ty masz tutaj do zaoferowania. Wiem, że to muszę mieć, żeby kopać diaksy, ale czy ja to chcę? Mamy coś takiego do kupienia również. Myślę, że sobie to kupię, bo nas póki co stać. Bo ma dziewięćdziesiąt, a to ma sześćdziesiąt pięć. Daj no mi to, stać mnie teraz, chłopie. Wszystko mnie teraz stać. Dobra, plecak by się jeszcze lepszy przydał za jakieś, no najlepszy jest tutaj za czterysta pięćdziesiąt tysięcy. To ma siedemnaście tysięcy i myślę, że tobie sobie weźmiemy, bo na razie nam starczy. Fajny bałwan w ogóle. Jajeczkę bym sobie otworzył. Mamy czterysta tysięcy jeszcze nam zostało. Więc jakieś dobre jajeczka. Myślę, że jakieś za sto tysięcy by fajne były. Ile kosztuje? dwieście dwadzieścia pięć. Troszkę mi braknie, więc sobie idziemy trochę dofarmić. Okej, zobaczymy, czy dofarmiłem. Dosłownie z trzy bloki wykopałem jednego diaksa i no i dobra, mamy, mamy na dwa jajka, więc sobie na pewno dwa te jajka otworzymy, więc let's go, co my tu będziemy mieli? Trzy nas chyba nie stać niestety. Kurczę, mogłem na trzy wykopać. Yy, Ice Kitty, spoko. No braknie nam dosłownie chyba trzynaście tysięcy nam braknie z tego, co widziałem. I Ice Dogi, okej, mamy kota i psa, no dziesięć tysięcy nawet, no trzynaście w sumie równo, tyle co powiedziałem. Dobra, to na pewno zostawiamy, dwadzieścia sześć. Yy, no to możemy unequipować, to również. I uwaga, Ice Kitty dwadzieścia, to dziewiętnaście i to jest, pomyślcie, że najgorsza rzecz. Nasze Legendary ma dwadzieścia sześć, więc no myślę, że jest dobrze. Teraz pytanie, czy możemy iść na Molten Core, czy nie? Póki co idziemy sobie skrzynkę na pewno tu otworzyć, ponieważ wiem, że ona się tu zrespiła nam, sto czterdzieści sześć. No już teraz takiego dla mnie szału nie robi, jest git, ale szału nie ma. Przydałby się ten ostatni świat, tam też jest skrzynka, tylko pewnie no nie będzie nas stać, bo tam dużo trzeba otworzyć. Tą skrzynkę na pewno chcę dzisiaj otworzyć. Dobra, let's go! Lecimy. Myślę, że nawet nie będziemy mieli jak wykopać tych walut. Odblokowałem? Dobra, never mind. Odblokowałem, ale oni kopali jeszcze niżej, nie wiem po co. Ale odblokowany jest, mamy tu świat, mamy tu chesta naszego. Molten Chest, ale on wygląda dwadzieścia tysięcy, chłopie, dziesięć milionów jajko, chłopie, nie przesadzasz lekko. Skrzynka, która kosztuje dziesięć milionów, czy jajko, skrzynka dwadzieścia tysięcy wykopanych, a jak ja mogę to sprawdzić? Mogę sobie pomniejszyć, to fajne. Ile wykopałem, ile wykopałem, no nie wiem, niestety. Mamy tu w ogóle jakiś item.
Ja tu mam jakieś coś takiego, ej, co to jest? Otwórz mi to, ja to chcę. Panie, jakaś kula mi dropi, co jest? Daj jakąś rzadką, proszę, jakąś legendary, no i niestety legendary, ale unique może, come on, nie to. To jest syf. Co nam to daje? Sklejmujemy sobie to. O co tu chodzi? Nie rozumiem. To jest skin. Okej. To jest skin. No ale słaby skin, taki kurczę nie za ładny, więc może jeszcze jedną kulę otworzę, bo jestem ciekaw, co tu może dropnąć. Liczę coś ładnego, ten epic nawet jest ładny. Proszę, nie come on, kurczę. Nie, otwieramy jeszcze raz. Brzydkie to jest, nie podoba mi się ani jednym procencie. Jeszcze raz to otwieramy. No i daj coś innego, proszę, skipnij to, skipnij, skipnij. No, chyba nie da się czegoś innego niestety. Ale jeszcze może jedno. Equip tool, equip backpack. Jeszcze może jedno, te dwa zresztą. Zostały dwa, więc otworzymy je. O, o może być. Jest! Mamy epic, yeah! Wiedziałem, że da się. Wiedziałem, że się da, więc equip, na pewno equipujemy na to i na to, let's go. Y, czy mamy coś tu innego jeszcze? Plecaki nie, no tu już nic. No i pokaż, jak wygląda teraz skin. No i ten, no panie, skin piękny. Skin warty uwagi. Jeszcze powinien coś dawać, to byłoby fajnie. W ogóle mamy rabbit, pięćset milionów, no nie, no panie, na takie rzeczy nas nie stać. Idziemy na świat nasz, kochany. E, czy ja na Molten Core mogę teraz skopać? To jest dobre pytanie. Możemy spróbować, zobaczymy, ile nas będą kosztowały tutaj lepsze rzeczy. cztery miliony, najtańszy, dziesięć milionów. Dobra, czyli tak, dziesięć milionów i teraz backpack najtańszy. Yy, no ten nie. Okej, dwadzieścia milionów około potrzebujemy. Spoko, to nie jest dużo. Możemy wykopać, naprawdę nie jest dużo. Oczywiście joke to był. Proszę, tam no nie mogę, no nie mam takiego dużego plecaka, no. Proszę, niech tu będzie jakaś waluta. Tam nie zeskoczę. Ły. Dobra, trafiliśmy do jaskini, no i w końcu możemy trochę pokopać, więc trochę pokopię, zobaczymy, ile zarobimy. Okej, bo ja tak kopię, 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 ale wam nie pokazałem, co tu mamy. Mamy tutaj w ogóle diamenty, takie do zdobycia, jest pięć i pół tysiąca za niego. E, zbierzemy, jak jesteśmy blisko drugiego, ale mamy też Myrthill, jakoś to się czyta, nie wiem jak to jest. Y, mamy coś takiego za dziesięć tysięcy, więc jest git. W ogóle też nie wiem, czy jak się sprzedaje, czy nie mam jakiegoś bonusu od tych petów, to jest dobre pytanie. Więc ja sobie sprawdzę, czy podczas sprzedaży jest tak, razy dwanaście chyba, razy dziesięć, czyli dlatego tak dużo, bo na pewno tyle nie zbieram. Yy, tutaj takie coś i coś fajnego wam pokażę. Mamy taki chesty i możemy, jak znajdziemy w jaskini, mam trzydzieści pięć tysięcy za nic, więc fajne jakie czyściki znajdywać. Dobra, ja zabieram się za kopanie i słyszymy się za sekundkę. Jest mi gigantycznie smutno, ponieważ ja sobie tutaj zbieram, okej. Idę sobie, zbieram, fajnie, okej. Mówię, dokończę sobie ostatni diament i zobaczyłem tutaj taką świetną skrzynkę emeraldową. Mówię, pewnie tam jest, może nie emeraldową, tylko obsydianową. I mówię, pewnie tam jest jakiś giga zajebista niespodzianka.
<laughs> Nagle idę, kończę ten diament, już tak wiecie, to zajmuje z trzy sekundy, pięć sekund, kończę, odwracam się. Widzieliście sami, ziomek mi zabrał, sprzed nosa mi ukradł nagrodę, więc no smutne, smutne, szkoda, obstawiam, że tam było z dziesięć nawet milionów może, nie wiem, było naprawdę wielki chest, największy jaki widziałem do tej pory. Czy znajdziemy jeszcze jakiś, no mogę przejść, no poszukać po tej cave'ie, jest wielki ten cave, wiecie co, ale nie, no już dłużej nie będziemy kopać, bo już trochę pokopałem. Mamy tutaj zwykły, no kurczę, zwykła skrzynka git, no ale to nie jest ta ogromna, no. Fajne są te skrzyneczki, fajnie, troszkę golda jest. Jeżeli tu dostajemy dziesięć tysięcy, no to za tamtą naprawdę była ogromna. Myślę, że no milion to tak minimum myślę, że dostalibyśmy. Może znajdę jeszcze. No nie, za dużo jest ta kopalnia, żeby kopać. Idziemy zobaczyć, ile ja za to dostanę, więc cofamy się. Dobra, wcześniej obstawiałem pięćset tysięcy i był milion. Teraz obstawiam dziesięć milionów. Nie, teraz muszę trafić dziesiątkę. Idziemy to sprzedać. Czy będzie dziesięć milionów? trzynaście, więc zgadza się, nawet nie, no trzynaście, trzynaście, więc zgadza się, trafiłem. Yy, teraz tak, czy iść sobie tak, no pójdziemy, no. Odblokujemy, nie odblokujemy, ale na pewno idziemy do naszego sklepu. Idziemy tutaj, panie kochany, co pan ma do sprzedaży? To, he, panie, stać mnie. To? Oczywiście, że mnie stać, to stać mnie, no to już nie. Ale kupimy sobie sto, tą piłę, wygląda świetnie, dziesięć milionów. Czy masz jeszcze jakiś backpack za trzy tysiące siedemset, czy raczej wątpię, że masz jakiś backpack tak tani? Okej, masz za dwa i pół, czy mi się, za dwa, przepraszam, opłaca mi się? To jest sto, to jest czterdzieści, dobra, daj mi to. I został nam milion siedemset na otwarcie jednej skrzynki, tak jak mówię, nie tej, tej to nas nie stać, nie tej, nie tej, ale do drugiej, za milion pięćset była, więc otworzymy sobie jedną taką skrzyneczkę, zobaczymy, jaki pet nam dropnie, gdzie ona jest, gdzie ona jest, ona była tutaj, więc otwieramy, daj jakiegoś dobrego pecika, jakiego naprawdę epic choćby. No nie, to nie jest epic niestety, no ale na pewno zdaje, no trzydzieści cztery, no to jest porównanie do tego czy do tego, to jest totalnie lepsze. Więc ubieramy sobie go, teraz dostajemy zdecydowanie więcej, nie wiem, idę sobie na chwilkę wykopać, ale myślę, że chwilkę pokopiemy i na tym zakończymy nasz odcinek, bo już troszeczkę trwa. Czy stać nas na tego chesta? Tak, stać piętnaście milionów, dobra. A w sumie, czemu by nie? Otwórz mi tą skrzynkę. Mogłeś dać tam coś lepszego, chociaż tego na dziewiętnaście procent. Ile to daje? Na sto procent więcej niż ten, więc unequipujemy automatycznie i siedemdziesiąt pięć. Tak, to jest to. Patrz, jak teraz się szybko kopię. Myk, a nie, no tego nie będziemy kopać, idziemy nisko. Panie, no z gruby jestem, no nie wejdę. No ej, <laughs> gruby nie wejdzie. Dobra, jak to jest nisko? Aż tak bardzo? No jest dosyć nisko. Czy jakieś spadnę? Czy to będzie trwało nieskończenie długo? Ile oni kopali? Im się tak chciało? A da się to jakoś zbugować? Okej, widzę ziomka. Dobra, widzę dno. Je, jak im się tak chciało? Stary, jak ci się tak chciało, powiedz mi? Over X Adam. Jak ci się tak chciało? Ty mi, chłopie, dobrze powiedz. Dobra, e, co my tutaj mamy? Nie, ale to slotów, ale to slotów. Jak to się długo kopie? Ary, gdzie ty tak nisko upadłeś tam? Nie stać mnie na to. Daj mi jakąś walutę jedną. Pokaż, co to jest najdroższego. X-Ray. Chłopie, X-Raya mam. Ja tam widzę coś fioletowego, ale zanim tam się dostanę, to mi plecak będzie pełny. Dobra, weź kop. A, masz też piłę.
To nie najlepiej. No co, no trudno, ziomek nas tu wkopał, tak nisko musieliśmy polecieć, myślę, że trochę wyżej będziemy. Więc ja was chciałem pożegnać, więc dzięki wielkie za oglądanie, zostaw łapkę w górę taktyczną, subskrypcję, do następnych odcinków i siemano.